Siemanko, jestem Keniek, witam was na kanale TechSpec. W unboxingu tego oto zasilacza jest to Be Quiet Pure Power L8 630 W. No, tak się pudełko z przodu prezentuje. Mamy oczywiście zasilacz, logo Be Quiet, certyfikat w rogu 80 plus brąz, malutki. Oczywiście tu strona Be Quieta. Jest używany także. O, jest on trochę wyobklejany. Tu mamy Pure PC, nie Pure PC. Pure Power Be Quiet 630. Tu mamy krótkie informacje po angielsku, francusku, niemiecku, hiszpańsku i tu było po polsku, ale widzę, jest zaklejone. Także no nie doczytamy się. Akurat na polski język przykleili, no i otwieramy, no bo co. Tak, wymieniam właśnie zasilacz swojego XFX-a na tego. XFX no nie jest stary, ale ten TS, ale recenzję jego już możecie zobaczyć na tym kanale. No i postanowiłem wymienić go swojego XFX-a na tego. XFX no nie jest stary, ale ten TS, ale recenzję jego już możecie zobaczyć na tym kanale. No i postanowiłem wymienić go, gdyż no dowiecie się dlaczego właśnie w tej recenzji. No, oczywiście na początku mamy tu oświadczenie o odstąpieniu od umowy na odległość. Fajna rzecz, dorzucił sprzedający. Po prostu no, można zwrócić towar do 14 dni od jego dostania, jeśli się nam nie spodoba. Prawie najwydajniejszy. Tu widziałem język polski. Tak jest, mamy język polski. Co tu ciekawego? Kompatybilności itp. Itd. Dobra, nic ciekawego. Odkładamy. Cztery opaski zaciskowe i 4 śrubki czarne. To się mi podoba ostatnio. Nie wiem, czy nie w TS-ie były białe, gdzieś były białe.
W takim zasilaczu oczywiście przewód zasilający. Standardowy, no jak w każdym innym to się niczym nie różni. Poprzedników oczywiście zasilacz. Odłożymy. Standardowy, no jak w każdym innym to się niczym nie różni. Poprzedników oczywiście zasilacz. Odłożymy pudełko na bok. Mamy przewody. Rozkręcimy. Co tu mamy? I szkoda, że nie ma tak, czegoś takiego jak w OCZ, że była torebka właśnie na to. Mamy raz PCI Express 6 i raz 6 plus 2 pin. Drugi kabel taki sam, 6 plus 6 i 2. I rozkręcimy tą największą wiązkę. Nie jest tych kabli za dużo i z tego co widzę prześwitują bardzo ładnie, zwłaszcza te żółte kabelki. Patrzcie, o, widzicie tu, jak ładnie prześwituje. Dobra, lecimy. Co tu mamy? Tu mamy do zasilacza. Długi jest. 3 razy Molex. Co ja mówię? 3 razy SATA. Molex, ja widziałem Molexy. 3 razy Molex, tu jest tak. Czyli mamy 3 razy SATA, 3 razy Molex i tu mamy 2 razy Molex, raz SATA i raz floppy do starych urządzeń. Czyli no nie ma za bogato tych przewodów jak na zasilacz tej klasy cenowej i tej mocy, bo w końcu mamy tu 630. Nie wiem, czy w TS-ie 550 nie ma więcej. Teraz zasilacz, oczywiście logo Be Quiet. Na tej stronie tabliczka znamionowa. I nie wiem, dlaczego to akurat tak zrobili, ale certyfikat 80 plus brąz jest złoty. Może aby pokusić nowych kupujących, że się pomylą, że jednak jest złoty. Nie wiem. Oczywiście możemy zajrzeć do środka zasilacza. Jest on no masywny. Tutaj już widzimy radiatory, kondensatory. Przejdźmy, co mamy na... Jakie mamy kable w zasilaczu, ale jest sztywny. Masakra. A tu mamy 24-pinówkę. A tu mamy 4 plus 4 CPU.
Takie coś. No i poza tym zasilacz, wentylator, którym się bardzo, o, przepraszam, chwali. Be Quiet, mam taki jeden w zasilaczu 120 mm właśnie. Jeden bardzo, co ja mówię, Jezu, w obudowie mam 120 właśnie od Be Quieta i jest ona bardzo cicha, mam nadzieję, że ta też się będzie tak prezentować. No i co? Dzięki, że to oglądaliście, mam nadzieję, że się Wam podobał.